Idealne świąteczne pierogi z kapustą i grzybami oraz palonym masłem. Na początku grzyby zalewamy ciepłą wodą i zabieramy się za szybkie ciasto. Czyli mąka, olej, ciepła woda, sól, lekko mieszamy, a następnie mocno ugniatamy. Jeszcze ciepłe ciasto musi odpocząć, no i zabieramy się za farsz. Czyli sporo białej cebuli, którą podsmażamy na maśle z odrobinką cukru. Następnie wcześniej namoczone grzyby siekamy, ale zostawiamy tą wodę. Posiekaną kapustę kiszoną dodajemy na koniec i całość zalewamy wodą, która była wcześniej z namoczonych grzybów. Cały farsz dusimy, a na końcu doprawiamy. I pamiętajcie, żeby farsz był całkowicie przestudzony, inaczej pierogi mogą Wam nie wyjść. Pierogi są naprawdę bardzo delikatne, więc gotujemy je w osolonej wodzie dosłownie chwilkę do wypłynięcia. Nie wiem jak Wy, ale ja kocham takie świąteczne pierogi smażone na maśle, więc robimy palone masełko i podsmażamy z każdej strony do złotego koloru. Na talerzu wystarczy je polać tym masłem z